Dzień dobry, witamy Państwa serdecznie. Dzisiaj sesja Sejmiku. Kilka ważnych spraw dla mieszkańców województwa śląskiego, jak to zwykle na sesji Sejmiku. Prawdopodobnie dojdzie do wyboru piątego członka zarządu, ale też będą sprawy, o których my jako Koalicja Obywatelska informowaliśmy, o które zapowiadaliśmy jeszcze w okolicach świąt. In vitro, program in vitro, coś, na czym niezwykle nam zależy, oprócz tego, że w skali kraju chcemy, żeby ten problem był uregulowany, zbieramy podpisy pod projektem specjalnej ustawy, która spowoduje, że to in vitro wejdzie do systemu prawnego uchwalone przez Sejm. Przypominam, wszyscy ci, którzy chcą jeszcze poprzeć ten projekt, to nasze biura poselskie wszystkie są otwarte, czekamy na was i podpisujcie jak najwięcej. To też końcem roku Sejmik Województwa Śląskiego uchwalił, że zajmie się in vitro w skali regionu i że in vitro będzie z województwa śląskiego dofinansowane. Dzisiaj na sesji 5 milionów złotych będzie już stricte przeznaczone na ten cel i o tym na pewno będziemy dzisiaj dyskutować. Druga rzecz, którą zapowiadaliśmy, to, że będziemy działać na rzecz słabszych, na rzecz pominiętych, na rzecz kobiet, praw mniejszości i będziemy chcieć powołać specjalną komisję doraźną, która taką tematyką się zajmie. Ze mną są dwie odważne, silne, wspaniałe kobiety, radne Sejmiku Województwa Śląskiego, pani Alina Bednarz, właśnie inicjatorka tej komisji o dumnie brzmiącej nazwie Równego Traktowania Dialogu i Wielokulturowości, i pani Katarzyna Stachowicz, szefowa fundacji, ktoś, kto zajmuje się sprawami zdrowia. Zresztą pani Alina również, inicjatorka właśnie działań w sprawie in vitro i o tych sprawach chcieliśmy Państwa poinformować. Jeżeli Kasia powiedziałabyś pierwszą in vitro.
Szanowni Państwo, my dotrzymujemy słowa danego mieszkańcom województwa śląskiego i właśnie podczas dzisiejszych obrad Sejmiku Województwa Śląskiego w budżecie województwa będzie zagwarantowane 5 milionów złotych w przeznaczeniu na dofinansowanie projektu in vitro. Cieszymy się bardzo z tego powodu, że pary, które starają się o potomstwo, będą mogły skorzystać z dofinansowania, praktycznie pełnego dofinansowania w kwocie 10 tysięcy złotych. Zostanie powołany, już jest powołany zespół, który będzie zajmował się jakby przygotowaniem procedury związanej z przyjęciem, znaczy z opracowaniem jakby możliwości i procedur związanych z Z tym dofinansowaniem. W skład tego zespołu wejdą radni Sejmiku Województwa Śląskiego, oczywiście eksperci i pracownicy Departamentu Zdrowia. Wspólnie z radną Aliną Bednarz oraz radną Urszulą Koszucką i radnym Klaudiuszem Komorem, przewodniczącym Komisji Zdrowia, będziemy zasiadać w tym zespole. Bardzo nas to cieszy i mam nadzieję, że mieszkańcy województwa śląskiego, pary, które starają się o potomstwo i z wiadomych przyczyn zdrowotnych nie mogą posiadać dziecka, będą mogły skorzystać właśnie z tego dofinansowania. Dziękuję bardzo.
Dzień dobry Państwu. Szanowni Państwo, po kilku latach Rada Ministrów w maju ubiegłego roku przyjęła Krajowy Program Działań na rzecz równego traktowania. Ten program będzie obowiązywał w latach 2022, to już minęło, do 2030. Rolą samorządów jest wdrożenie tego programu na terenie na przykład województwa śląskiego. I nasza komisja, Komisja Równego Traktowania, Dialogu Obywatelskiego i Wielokulturowości, ma w zakresie swojego działania właśnie przeciwdziałanie wszelkiego rodzaju dyskryminacji, wykluczeniom, naruszaniu zasady równego traktowania ze względu na płeć, ze względu na pochodzenie, ze względu na światopogląd, na wyznanie, religię, na niepełnosprawność, wiek również. To będzie w zakresie działania komisji przeciwdziałanie wszelkiego rodzaju wykluczeniom. Również dostrzegamy problem przybyłych do województwa śląskiego uchodźców z Ukrainy. Obecnie szacuje się, że zamieszkuje województwo śląskie około 300 tysięcy mieszkańców z Ukrainy. Więc to jest całkiem spore, jak na województwo śląskie, miasto. Widzimy potrzebę działania, widzimy potrzebę pomocy tym uchodźcom i tutaj zamierzamy działać w pierwszym rzędzie z organizacjami pozarządowymi, które są mocno zaangażowane w pomoc uchodźcom z Ukrainy. Dostrzegamy problemy też innych grup etnicznych, ale ta grupa jest dzisiaj największa w Polsce, więc i też ma zupełnie inne przeżycia ze względu na traumę wojenną i też ma zupełnie inną strukturę, bo są to głównie kobiety i dzieci. Kolejna rzecz to działanie na rzecz budowy, odbudowywania społeczeństwa obywatelskiego, działania wszelakie na rzecz Angażowania społeczeństwa w dialog obywatelski. Ta komisja to ewenement. Jeszcze takiej komisji w Polsce nie ma. Jest podobna, działa przy Związku Miast Polskich, ale w żadnym sejmiku województwa śląskiego takiej komisji jeszcze nie ma. My dostrzegamy potrzebę działania na tej niwie, o której Państwu przed chwileczką powiedziałam. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy bardzo.
Dziękujemy.